Cześć Wam, witam na kanale Majsterkowicz BB, kolejny film. Dzisiaj robię pierwszą deskę do krojenia. Deska taka bardzo próbna, bo to była próbna klejonka przy okazji, jak robiłem ten przyrząd do mini klejonek, mini prasa do mini klejonek, ale o tym dzisiaj nie gadamy. Tutaj karta jest, jakby co można kliknąć, zobaczyć, jak to działa, jak został zrobiony. Była to próbna klejonka, z której zrobiliśmy deskę do krojenia. Deska wyszła na tyle ciekawie, że wylądowała w naszej kuchni i tam właśnie na dzień dzisiejszy jest i zostaje. Tam jakichś wielkich fajerwerków się nie spodziewajcie, to była deska na próbę, jest to nasza pierwsza deska. Mówię nasza, bo moje córki mi pomagały. Także zobaczcie, jak powstała nasza pierwsza deska do krojenia. Zapraszam na film. No to zaczynam od przycięcia tych deseczek. Ja już mam je gotowe, wyheblowane, tylko wycinam jakieś tam miejsca, gdzie są jakieś dziury po wkrętach, różne takie rzeczy. Także zobaczymy, co mi z tego zostanie. Przede wszystkim miała to być próbna klejonka, aby sprawdzić tą moją mini prasę do mini klejonek, którą zobaczycie, bo na tym będę to sklejał. Ok, taką mini klejonkę sobie przygotowałem. Te deseczki miałem już wcześniej, tak sobie to dociąłem mniej więcej. Tu będę musiał jeszcze, nie zauważyłem tego, ale tutaj będę jakiś kształt nieregularny wycinał, także sobie to ominę bez problemu. Tu będzie rączka, nieważne. Dobrze, nie wygląda to już tak pięknie, ale za to nam dłużej posłuży. Używam oczywiście kleju, który nadaje się do kontaktu z żywnością, jest wodoodporny, bardzo dobry klej, także idealny do tego projektu. No jak na razie widzicie, ta deseczka wyjdzie cienka, te elementy miały grubość może, nie wiem, 16-18 mm, ale nie ukrywam, że mam w planach wykonać prawdziwą, dużą deskę, grubą, fajną i to tak od podstaw, od strugania, od przygotowania materiału, struganie, później klejenie i wykończenie deski, także możecie się tego spodziewać niedługo na moim kanale. Ok, mamy kolejny dzień, to nam już chyba wyschło, także zobaczymy, co z tego wyszło.
Dobrze, że ten papier dałem, bo to się faktycznie posklejało. No ale jak na taką cienką deseczkę obczyścimy to, będziemy wycinać deseczkę. Także super, no super, po prostu super. O, już by była. Dobra, mam to wstępnie oczyszczone, wyszlifowane takim grubym papierem, chyba 60. Później będę to szlifował jeszcze dalej, już na gotowo, ale najpierw sobie wyrysuję jakiś, mam nadzieję, ciekawy kształt tej deski. Dobra, mam tu eksperta od rysowania kształtów. Moja córka Julia. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Julia, tu musimy zrobić jakąś taką deskę, nie musi być super równa. Później wytniemy z tego jakiś wyżynarką kształt. Mamy kształt. Pierwsza była opcja taka, teraz jest taka, bo tutaj jeszcze mamy jedną wadę, którą musimy ominąć. To jest taka deska na próbę, także spokojnie. Tutaj tak samo będzie coś w tym stylu. Wyżynarka w rękę i zabieramy się za wycinanie tego kształtu. Obroty sobie zmniejszyłem, żeby mi to nie uciekało, tak na razie. Fajnie to szło, nie powiem. No i teraz tutaj ten środek też wyżynarką.
Ponownie szlifujemy, teraz już papierem troszeczkę drobniejszym, chyba setką, jak dobrze pamiętam. Tutaj jeszcze te boczne krawędzie po brzeszczocie troszeczkę wygładzam. I teraz takim frezem zaokrąglającym całość z dwóch stron. Jak również wewnątrz ten otwór, tam ile dojdę, resztę będę już ręcznie robił. I kolejny raz szlifowanko. I teraz już zakładam papier 120 i już ostatni raz to szlifuję. Deska jest wyszlifowana. Będziemy się teraz zabierać za jej olejowanie. Jest to zwykły olej jadalny, nic tam nie kombinowaliśmy. Zobaczcie, jak pięknie nabrała kolorów. I tutaj pytanie do Was, powiedzcie mi, co to jest za drewno, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Także Wasze typy umieszczajcie w komentarzach. Tutaj Karolina jeszcze robi warkoczyk z trzech sznurków, bardzo fajny, jako zawieszka będzie. No i tu się żegnamy z Wami. Nowy mikrofon działa bardzo dobrze, tylko jest jeden warunek, musi być włączony. Ale generalnie mówimy Wam tutaj, że dziękujemy, że tak wyszła nasza deska, że nam się podoba. Możecie ją teraz zobaczyć, za chwilę zobaczycie jeszcze kilka zdjęć, także trzymajcie się, subskrybujcie nasz kanał. Do następnego filmu.